Siemano ludzie, witam was w kolejnym odcinku serii kariery Diego Forlana, odcinek numer 23. 23 dzisiaj zaczynamy. Więc jesteśmy tutaj teraz. Zaczynamy karierę, kalendarz i w planach gramy dzisiaj 3 mecze. Albo zobaczymy, jak to się ułoży. Dobra, więc zaczynamy. Dobra. Trening. Czytujemy sesję. I dzień meczowy. I gramy w pierwszym składzie. No i gramy w pierwszym składzie.
Proszę Państwa, piłkarski spektakl, podczas którego nasze oczy kolejne 90 minut piłkarskich popisów już niebawem.
Dobra, zaczynamy. Nagrywamy.
Serdecznie witamy wszystkich Państwa przed telewizorami.
O, już gramy!
Przed mikrofonem Tomasz Smokowski i niezawodny Jacek Laskowski.
Wow.
Zapraszamy na spotkanie w egzotycznej dla nas indyjskiej Indian Super League.
Gramy!
To nie lada gratka dla wszystkich kochających piłkę. Na pewno siedzą jak na szpilkach.
Więc gramy.
Bardzo się cieszę, że możemy komentować to spotkanie.
Podaj.
Liczę na ogromne zaangażowanie ze strony zawodników i po prostu na kapitalne zawody.
Wow. No i teraz mogłem strzelić w bramkę.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie, a ustawienie to zapewne 1-4-5-1.
Tak sądzę, jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu lewy środek pola, ale w zależności od potrzeb rozpocząć atak, jak i obronę.
Ajajaj, teraz złe podanie to wzięliśmy, złe. Źle podane. Podaj.
Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzech.
Dawaj na tył, świetnie. Uderzenie!
Ale to teraz trafił!
Gdzie ja to strzeliłem? Kurde, gdzie ja to żem strzelił?
Chyba zagrał tam na krótki dystans, żeby tak przestrzelić.
Zabrakło zimnej krwi, wystarczyło przecież dobić piłkę do bramki, a on tymczasem walnął z całej siły.
Jak tak mógł strzelić?
Oto jedenastka drużyny przyjezdnej na to spotkanie.
Ajajaj.
No i wszystko wskazuje na to, Jacku, że i oni zagrają ofensywnym ustawieniem 1-4-5-1.
Brawo.
Ciekawe, wygląda na to, że jedni i drudzy wykorzystać tę samą W środku pola będzie gęsto jak w butelce z syropem.
O Jezu, że ja wyszedłem w pole ja wyszedłem za linię, kurde, co ja żem zrobił?
Prawdopodobnie więc zobaczymy dużo dalekich przerzutów i prób dostarczenia napastnikowi piłki górą.
Faul decydują rzutu wolnego.
Nie, no to jest przesada.
Za chwilę może być groźnie.
O nie, musimy bronić się. Jest. Aj.
Postawił
No i teraz chciałem nam strzelić w bramkę.
To się nie opłaciło. Z takiej odległości powinien uderzać technicznie.
Dobra, dawaj. Dobra, idziemy.
Dzięki niemu portale piłkarskie miały o czym pisać. Mają szerzej, ale nie spokojnie.
Spalony, no matko jedyna.
Coraz szerzej komentowane są pogłoski, jakoby piłkarz
No nie, zaraz koniec kariery, kurde, rozważam zakończenie kariery.
miał zakończyć przygodę z piłką. To by oznaczało bardzo dużą zmianę w karierze.
Kurde, niedługo kończę przygodę, więc zobaczymy.
Mówimy przecież o zawodniku, który stanowi stały element kadry, wręcz jej podporę.
Mówili że doświadczonych, ale znalezienie kogoś na jego miejsce to naprawdę Prowadzenie inaczej się uważa zarząd.
No dobra, to więc zrobimy ostatni jutro odcinek z kariery, bo już niedługo rozważamy zakończenie kariery, bo już kończymy prawie karierę z futbolem, 8-7 overalla.
Wspaniały popis umiejętności.
Nie, no teraz jak wpadnie, to taka będzie ładna brama.
Wziął odpowiedzialność za tę akcję. Nadal sunie naprzód. Ma okazję teraz prowadzić.
Oczywiście! Już prowadzę.
1-0! A serce gole są chyba tylko kwestią czasu.
Więc jak rozważę zakończenie kariery, to jutro nagrywamy ostatni odcinek z kariery, bo to już rozważa kończenie kariery.
Teraz już nie będzie wyrachowania, zacznie się popularna wymiana ciosów, na którą zresztą bardzo liczymy.
Obiecująca akcja, ale czy rozwinie coś konkretnego?
35 bramek w meczach. I jeszcze jeden. Ach!
I nie teraz sobie w tym spotkaniu drugiego trafienia.
Teraz mogłem celnie walnąć. No i teraz mogłem celniej.
Było blisko, ale ostatecznie musi wciąż szukać swojego drugiego gola. Może następnym razem.
Dawaj. Nie podawaj, albo podaj, dawaj.
Niewiele było jeszcze, doliczona została więc tylko jedna minuta.
No ja... Kurde, 81 do overalla już stary mój. Już tyle robiłem u niego.
Alonso.
Szybkie sezony przerobione. No ja.
I koniec pierwszej połowy. A my zapraszamy Państwa na przerwę.
Dobra, jak zdobędziemy mistrza i kończymy karierę już, bo to już... Bo już stary mój zawodnik, więc musimy jutro zakończyć karierę mojego zawodnika.
Już po zmianie stron i zaczynamy grę, proszę Państwa.
Zakończymy karierę. Mam ocenę 9-0. No i co ja żem zrobił? No podaj, no podaj, jestem wolny.
Tym taktycznie skasował atak rywala.
Olż, teraz znowu będzie brama.
Świetny teraz dribbling, wciąż na bramkę.
Oczywiście!
Gol!
2-0.
Pakuje piłkę do bramki.
2-0, proszę państwa, mamy bramkę.
W pełni na to zasługują.
A, będzie zmiana tam, dobra.
2-0. Gramy dalej.
2-0. O, odebrałem piłkę, odebrałem piłkę.
Wymanewrował rywala, ależ to było ładne.
O. No. Jeszcze podanie, strzel to.
Łatwą bramkę. Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec.
Ajajaj. To już 30 moja szósta bramka w meczu.
Świetna teraz obrona, nie wyskoczyła piłka.
Kurde, jestem dobry tym. Nie no, mój gracz dzisiaj... Nie no, mój...
I obrona teraz bramkarza.
No i teraz kolejny ładny strzał.
Się zdrowo wyciągnął. Bramkarz nie zrobił sobie krzywdy.
Chwalimy go. 5 strzałów ci oddałem.
Strzał obroniony. To najważniejsze.
Takie parady mogą wydawać się czymś ekstremalnym.
Aj, kurde.
Dla bramkarzy to chleb powszedni.
Alonso.
Niedługo...
Tottenham zgłaszał zainteresowanie tym zawodnikiem już od dawna.
O, do Spurs!
W końcu go mają.
Potwierdzony transfer do Spurs.
Dla obu stron to jest świetny ruch. Z takich klasowych piłkarzy składu mięśni, a i on powinien
Nie, już nie mam tempa, podaj. Jeszcze podaj, bo jeszcze mam tempo trochę. Jeszcze tutaj zgraj. Dobra, strzelę.
Szansa na błyskawiczny wypad na bramkę rywala.
O. Aj, kurde.
Ten obiecujący atak kończy się stratą.
Dobra, muszę trochę przestać biegać szybko, bo zaraz stracę tempo.
Alonso. Brahim. Świetne wejście, odebrane.
Aj, kurde. Dobra, ja jestem... Dobra, się nagrywa, dobra.
Dobra decyzja.
Więc zagramy dzisiaj tylko dwa mecze, bo nie chcę, żebym znowu było tak samo, żebym znowu nagrywał tylko tyle samo.
Sytuacja zdaje się być Dobrej sytuacji.
No, teraz ładnie. Ja chcę hat-tricka i chcę zejść, bo już mam... Ja już tempa nie mam prawie.
Podwójna zmiana. Czy to sprawi, że się zmieni?
Ja już staminy nie mam.
Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko.
Pojedynek główkowy wygrany.
Tak, wyglądało to całkiem, całkiem, ale nic z tego. Stracili teraz piłkę.
Dawaj, jeszcze jedno mogę walnąć.
Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą.
O. No, halo! Czy to jest na serio? Czy to są rugby?
Jest I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry.
A, dobra, proszę o zmianę, bo już mam... Nie mam tempa. Nie mogę prosić o zmianę? Dobra, gramy.
Próbują próbę ataku.
Dobra, dogramy cały mecz, bo ja nie mogę zrobić zmiany.
Broni piłkę ciałem, nie odda jej łatwo.
Dobra, zgranie masz.
A tak udaremniony obrońca był na posterunku.
Dobra, nie... Dobra, graj.
Uwaga, wychodzi sam na sam. Obronił, ale wciąż niebezpiecznie.
Mamy bramkę.
Jest, proszę Państwa!
3-0.
Trzecia bramka w jego wykonaniu. Jest dzisiaj nie do zatrzymania.
3-0. Koniec meczu, wygrywamy.
Oto właśnie końcowy gwizdek. Gospodarze cieszą się z 3 punktów.
Tak pokazali.
Dobra, jutro zrobimy zakończenie kariery. Zrobimy jutro, bo już rozważam zakończenie kariery. Po tym sezonie już... Jutro oficjalnie kończymy karierę. Oj, odblokowałem coś. No i dostałem punkt. Agent zawodnika, czy coś tutaj... Wow, mam pełny kontrakt już.
Dobra. Coś dostałem. Punkty. Dobra, ulepszamy punkty, bo już... Dobra, ulepszamy zawodnikowi punkty. Dribbling musimy mu poprawić. 1, 2. Obrona to... I overall 81. Dobra, więc zagramy jeszcze jeden mecz sobie. Jeszcze jeden mecz zagramy. I gramy. Symulujemy. No i dzień meczowy. Dobra. Więc zagramy. Pokaż najlepsze akcje. Pokaż najlepsze akcje.
Chyba żaden z kibiców, którzy zajmują miejsce na stadionie, nie ma wątpliwości, że dzisiaj czeka tutaj pokaz bardzo dobrego futbolu.
Dobra, a jutro kończymy karierę, bo już napisał rozważenie kariery.
Halo, kłaniamy się Państwu na stadion, a tu już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie.
Dobra, zrobimy krótki atak. Zrobimy najlepsze ataki. Dobra, mamy już szansę na środkowanie.
Może być groźnie.
I już 1-0.
No, czuję, że to dopiero początek strzelania na dziś.
Już prowadzę. 1-0. I 11 minuta. Nie no, jesteśmy najlepsi. Aj, kurde.
I z tej akcji.
Dobra, ciągle 1-0. Jeszcze możemy tu walczyć. Dobra. Dostaję piłkę. Uderzam! 2-0.
Bramka! Kolejna dzisiaj w wykonaniu tego zawodnika.
Mamy bramkę. Już druga bramka.
Obrony rywali jest dzisiaj.
O, i rzut karny. Tu już będę miał hat-tricka. Dobra.
I gol!
Jest!
Pewny strzał i mamy bramkę.
Hat-trick! Nie, no to jest hat-trick, ludzie, to już zrobiłem hat-tricka.
Dobrze wykonana jedenastka.
Dobra, pobijamy to.
Mecz dobiega końca i ekipa gospodarzy zapisuje sobie dzisiaj 3 punkty.
Koniec! Wygrywamy! 3-0. Wygraliśmy 3-0.
Dziś w tym spotkaniu ligowym zespół.
Dobra. Dobra. I zaliczyłem momenty wejścia. Dobra, tak więc dziękuję wam za ten dzisiejszy odcinek. Jutro się widzimy w następnym odcinku. Do usłyszenia. Na razie.